Wiara jest przezwyciężoną wątpliwością, jest wojną stoczoną w sobie o sens życia, jest bitwą z samym sobą o to, żeby uwierzyć w Boga, uwierzyć Bogu. Taki właśnie był Natanael, dlatego Jezus go pochwalił. Mówi, jesteś szczery, jesteś prawdziwy. Ty nie jesteś człowiekiem, który wierzysz w byle co i w każdej chwili, w cokolwiek, co ci ktoś powie. Sprawdzasz to. I to jest dobre, wiecie, to jest coś, co nam jest bardzo potrzebne. Bo w owym czasie było dużo Mesjaszy. Było wielu Mesjaszy, którzy nosiło nawet na imię Jeszua, Jezus. Dzieje apostolskie o tym wspominają, jak Gamaliel w czasie Sanhedrynu mówi, no powstaje w tej chwili dużo Mesjaszy. I w naszym czasie w tej chwili też jest dużo Mesjaszy. Jest dużo ludzi, którzy mówią, ja ci pomogę, ja cię zbawię, ja nadam sens twojemu życiu. Jest dużo nawet takich wspólnot, które mówią, my mamy prawdziwego Jezusa Chrystusa. Jest dużo nawet takich ludzi, którzy mówią, ja naprawdę się modlę do Jezusa Chrystusa. Ale gdzie ten Jezus Chrystus naprawdę jest? Gdzie? U świadków Jehowy, w kościele scjentologicznym, a może u tych wszystkich ludzi, którzy mają obrazki Ojca Pio, a jednocześnie wróżą z kart Tarota, a może jeszcze u kogoś innego, kto, komu się pomieszało w tym wszystkim, co nazywamy taką prawdą dogmatyczną, która istnieje w Kościele, bo to jest bardzo ważne, żeby nie pomylić tego Jezusa.